Kotlety wieprzowe na warzywach, taki pomysł, który mi przyszedł do głowy. Cztery kotlety na dwieście, w tym polędwiczka. Lekko je naciąć, aby nie zwijały się na patelni. Posolić i popieprzyć z obu stron. Jedna żółta, jedna czerwona cebula, dwa ząbki czosnku, jedna czerwona papryka, jedna zielona, kilka pomidorów, wyciąć szypułki i kiszone ogórki pokroić w paski, rozgrzać patelnię, łyżka smalcu i ułożyć tam kotlety. Około dwie minuty z każdej strony podsmażyć na złoty kolor. Potem dodaj czwartą, aby smalec się nie przypalał, dodaj cebulę. Podsmażony kotlet na zewnątrz, pokrojona papryka do środka, trochę chili posolić i podsmażyć. Następnie dwa posiekane ząbki czosnku przeciągnąć przez olej, aby uwolniły aromat. Pokrojone pomidory posolić i popieprzyć, a następnie przez dwie minuty podsmażyć na patelni. Około trzy i pół bulionu doprowadzić do wrzenia i dusić pomidory przez dwie trzy minuty. Na koniec pokrojone ogórki. Wróć tam te kotlety. Jeśli nie dodasz tego wyciekłego soku, to jest przestępstwo. Pozwól dusić przez dwie trzy minuty i podawaj na talerzu. Przygotuj sobie kilka domowych frytek jak ja, albo przygotuj ryż i za dwadzieścia minut możesz jeść. No to cześć.